Decyzja zapadła dziś podczas posiedzenia Rady Ministrów. Za tak zwane zgodne połączenie nowy samorząd dostanie 100-milionowy bonus. Co czeka mieszkańców po 1 stycznia przyszłego roku? W relacji Łukasza Łukaszewskiego.
Jak poinformował nas rzecznik prasowy Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji, za połączeniem przemawiało kilka argumentów, między innymi wyniki referendów w mieście i gminie.
Konsensus mieszkańców miasta i gminy, oznaczający, mówiąc wprost, zgodę na wskazane połączenie, co znalazło wyraz w wynikach referendum gminnego w gminie Zielona Góra oraz konsultacji z mieszkańcami miasta.
Po połączeniu miasta i gminy Zielona Góra zwiększy swój obszar z 58 do 278 km2, a liczba mieszkańców wzrośnie ze 118 do 136 tysięcy. Za zgodne połączenie Zielona Góra otrzyma wspominany często bonus ministerialny w kwocie około 100 milionów złotych.
Z mojego punktu widzenia myślę, że plus, aczkolwiek myślę, że większy dla mieszkańców okolicznych wsi.
W komunikacie Rady Ministrów można przeczytać, że po połączeniu samorządów bez przeszkód będą realizowane zadania takie jak wywóz nieczystości czy gospodarka wodno-ściekowa. Jednak mieszkańców gminy będzie czekała zmiana dokumentów, takich jak prawo jazdy czy dowody osobiste.
Korzyści są większe, dlatego też patrząc na to, że po prostu przeznaczenie tych 100 milionów tam tych złotych, nie, to w każdym bądź razie to w przeliczeniu na ponoszone koszty to jest niewielka kwota.
Połączenie to szansa na zdobycie większych pieniędzy z Unii Europejskiej w latach 2014-2020. Trzeba też wspomnieć, że zmieni się data wyborów samorządowych. Zamiast jesienią prezydenta i radnych zielonogórzanie będą wybierać najprawdopodobniej dopiero wiosną.
Ale zgodnie z przysłowiem to się odwlecze, to nie uciecze, wybory będą. Ja myślę, że mieszkańcy w mniejszym stopniu interesują się wyborami, w większym tym, aby miasto się rozwijało i aby wszystkim nam żyło się lepiej.
Władze gminy decyzji Rady Ministrów komentować nie chciały, twierdząc, że rola gminy w procesie połączenia skończyła się już dawno. Łukasz Łukaszewski, Informacje Lubuskie.